Dobry wieczór, godzina 20, pora na medytację. Zamykanie drzwi, przez które inni wchodzili bez zaproszenia. Usiądź lub połóż się wygodnie. Pozwól, aby Twoje ciało mogło się rozluźnić bez potrzeby czuwania i kontrolowania. Zamknij oczy. Weź powolny wdech i długi, miękki wydech. Pamiętaj, ta medytacja jest przestrzenią, w której odzyskasz prawo do własnego wnętrza, do swojego świata myśli, emocji, energii i decyzji. Nie wszystko i nie każdy ma do niego dostęp. I to jest w porządku. Wyobraź sobie, że stoisz w miejscu, które symbolizuje Twoje wnętrze. Może to być dom, ogród, świątynia albo spokojna przestrzeń światła. To jest Twoje miejsce. Bezpieczne, prawdziwe. Oddychaj spokojnie, rozglądając się wokół. Zauważ teraz drzwi, bramy lub przejścia prowadzące do tej przestrzeni. Niektóre z nich mogły pozostać otwarte z przyzwyczajenia, z lęku, z potrzeby bycia akceptowaną. Zauważ, przez które drzwi inni wchodzili bez zaproszenia, ze swoimi opiniami, emocjami, oczekiwaniami lub ciężarem. Nie oceniaj, tylko zauważ. Teraz podejdź do jednych z tych drzwi. Poczuj klamkę pod dłonią. W myślach lub szeptem powiedz: to ja decyduję, kto ma dostęp do mojego wnętrza. To nie jest akt odrzucenia. To akt odpowiedzialności za siebie.
Powoli zamknij drzwi. Usłysz ich cichy dźwięk domknięcia. Jeśli chcesz, możesz je zamknąć na klucz, zasunąć rygiel lub wzmocnić światłem. Zobacz, jak stają się solidne, spokojne, bezpieczne. Zauważ, co dzieje się w twoim ciele, gdy drzwi są zamknięte. Oddychaj. Teraz wyobraź sobie, że przy tych drzwiach pojawia się jasna informacja, światło lub symbol. Tylko za moją zgodą. Tylko z szacunkiem. Tylko w prawdzie. Poczuj, jak twoja przestrzeń odzyskuje spokój i klarowność. Na zakończenie pozwól, aby wybrzmiała w tobie ta myśl. Zamykanie drzwi nie czyni mnie zimną, czyni mnie świadomą. Granice nie oddzielają od miłości. One pozwalają jej pozostać czystą. Weź jeszcze jeden spokojny oddech. Poruszaj delikatnie ciałem. I kiedy będziesz gotowa, otwórz oczy. Bardzo dziękuję za uczestniczenie w tej medytacji. I jak zwykle bardzo proszę o polubienie i subskrypcję naszej telewizji Iskra Życia TV. Zapraszam już jutro na kolejny odcinek, kolejną medytację właściwie o godzinie 20. A dzisiaj życzę miłego, przyjemnego, spokojnego wieczoru. Mówiła Ewelina Ebenberger. Do usłyszenia.